I moi kochani, witajcie w ostatnim na dziś dyromacie. Nasze zadanie na dzisiaj to policzyć pole powierzchni tej naszej figury. To znaczy, no, podwojonej, dlatego że pamiętacie, że w zadaniu ostrosłup jeszcze identyczny jest tutaj na dole, no ale wiadomo, jak policzymy pole powierzchni tego ostrosłupa, tutaj oczywiście pole boczne nas interesuje, dlatego że no pod spodem mamy kolejną figurę, kolejny taki ostrosłup, czyli tak naprawdę pole powierzchni tego, tej całej naszej figury złożonej z dwóch sklejonych ze sobą ostrosłupów, no to będą pola czterech trójkątów. Jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, no i oczywiście czterech, które są identyczne na dole, czyli pole ośmiu takich trójkątów. Więc jak widzicie, zadanie sprowadza się tylko i wyłącznie do tego, żeby no, obliczyć pole ściany bocznej naszego ostrosłupa. Później pomnożymy przez osiem i będziemy mieli wynik całego zadania. Zadanie natomiast no, nie jest do końca e, takim prostym zadaniem. Dlaczego? No dlatego, że no, przyjrzyjmy się, w jaki sposób możemy wyliczyć sobie tutaj, moi drodzy, ścianę, pole powierzchni naszego trójkąta, czyli ściany bocznej. Przyjrzyjmy się może tutaj temu trójkątowi. Ja narysuję jego wysokość. Tak. O, widzimy? Dobrze. Więc tak. Naszym zadaniem jest wyliczenie pola ściany bocznej, czyli tego trójkąta. Oczywiście korzystamy ze znanego Wam wzoru na pole trójkąta. P równa się jedna druga razy A i razy H. Tak? Wzór jest Wam oczywiście bardzo dobrze znany, jak i wszystkie wzory, wierzę. Tak, no dobrze, więc co dalej? Jedna druga, ok. Pole podstawy mamy, bo pamiętacie, w pierwszej części, gdzie liczyliśmy objętość, wyliczyliśmy sobie długość boku tego kwadratu, czyli A mamy trzy pierwiastki z dwóch. Pozostaje wyliczenie tej wysokości H. Ile wynosi H, wysokość tej ściany, ściany bocznej? No właśnie, czy już widzicie, skąd mogę wyliczyć? Myślę, że tak. Widzicie w środku ten trójkąt? sześć, tutaj długość tego odcinka i nasze H.
Skorzystam z twierdzenia Pitagorasa właśnie dla tego trójkąta. No, yy, ponieważ tu oczywiście jest kąt prosty w środku. Dobrze, moi drodzy. No, pytanie, ile wynosi długość tego tutaj kawałeczka, prawda? No ale przecież zobaczmy, że to jest połowa boku. Jeżeli tu mam bok, to ten długość to jest, ta długość to jest połowa boku A. No, czyli mogę już przystąpić do twierdzenia Pitagorasa, tak? Więc liczymy. A zatem sześć do kwadratu, czyli nasza wysokość do kwadratu, o, dzisiaj też ładne słoneczko, sześć do kwadratu dodać połowa boku A, bo to jest cały bok A, to jest połowa boku A, czyli trzy pierwiastki z dwóch przez dwa, trzy pierwiastki z dwóch przez dwa, całość, bo to jest całość, do kwadratu, tak, do kwadratu, sześć do kwadratu plus to trzy pierwiastki z dwóch przez dwa do kwadratu równa się moje szukane h kwadrat. H kwadrat. No i teraz możemy się wykazać, prawda, w liczeniu. No to proszę bardzo. sześć do kwadratu, przeważnie trzydzieści sześć, dodać. Tu przypominam, że podnosimy wszystko. Trójkę, pierwiastek z dwóch i dwójkę, czyli mamy tak, dziewięć razy dwa przez cztery równa się h kwadrat. A zatem trzydzieści sześć dodać dwa razy dziewięć, osiemnaście przez cztery, no może skrócimy tutaj dwa i tu dwa, więc tak naprawdę dziewięć drugich, tak, czyli cztery i pół. cztery i pół równa się h kwadrat. Dobrze. Widzimy, kochani, że no wyjdzie nam jakiś troszkę dziwny wynik, ale się tym nie martwimy. czterdzieści przecinek pięć równa się h kwadrat. No, mówiłem dziwny, no to znaczy czterdzieści i pół też jest przyzwoitą liczbą, tak, no bądźmy tolerancyjni. Natomiast czemu mówiłem, że dziwna? No bo nie istnieje z niej oczywiście pierwiastek taki, taki jaki by nam się marzyło, tak, typu, typu liczby, że, że jest ten wynik liczbą całkowitą. Ale no niech będzie, niech będzie to czterdzieści, pierwiastek czterdzieści i pół, tak? To jest nasze h. Może tak być? Może tak być. Nic z tym na razie dalej nie zrobimy. Oprócz tego, że możemy policzyć już właśnie pole naszej ściany bocznej, ponieważ mamy już w danym trójkącie podstawę, mieliśmy oczywiście wcześniej, przed sekundą wyliczyliśmy wysokość. No zatem policzmy.
Czyli pole naszego trójkąta ściany bocznej to jest jedna druga razy podstawa, czyli trzy pierwiastki z dwóch i razy wyliczona przed chwilą przez nas wysokość, czyli pierwiastek z czterdzieści i pół. No dobrze, co z tym możemy zrobić? Nie boimy się takich liczb. Dobrze, moi drodzy, zróbmy tak, że to jest jedna druga, trzy pierwiastki z dwóch, zostawmy w spokoju. A może nie, nie zostawimy jednak w spokoju. Ha, zjadłem, dobra. Więc zrobimy w ten sposób, że zapiszemy to pod jednym pierwiastkiem, tak? Bo tu mamy pierwiastek drugiego stopnia razy pierwiastek drugiego stopnia, więc mogę to zgodnie ze wzorem napisać, że to jest pierwiastek z dwóch razy czterdzieści i pół, tak? Mogę to po prostu pod jednym pierwiastkiem zapisać. Mamy taki wzór, tak? Co dalej? Jedna druga razy trzy i razy pierwiastek, a dwa razy czterdzieści i pół to jest osiemdziesiąt jeden. Prawda? dwa razy czterdzieści, jakby nie liczyć czterdzieści, dwa razy pół, jeden, osiemdziesiąt jeden, a pierwiastek z osiemdziesiąt jeden to jest dziewięć. Widzicie, jaka magia? No więc co tu mamy? Tu była jedna druga razy trzy, to jest oczywiście trzy drugie razy dziewięć, czyli dwadzieścia siedem, trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem drugich. Czyli gdybyśmy to sobie wyliczyli, to mamy trzynaście i pół, tak? trzynaście i pół. Tutaj mamy oczywiście w jednostek kwadratowych, bo mówimy oczywiście o polu. No więc mamy, wyobraźcie sobie, w ten sposób wyliczone pole jednej ściany bocznej. Przypomnę, że nasza figura składa się z takich ścian ośmiu. Raz, dwa, trzy, cztery i takie same cztery na dole. Tak? Ktoś powie, no ale czemu do powierzchni nie, nie liczy pan tutaj podstawy? No nie, bo przecież one są sklejone, więc jakby figurę na zewnątrz tworzy nam osiem ścian. Cztery tutaj i cztery na dole, tak? Bo wiemy, że ta figura jest sklejona z dwóch takich ostrosłupów. No czyli jak już się domyślacie, zadanie na koniec polega tylko i wyłącznie na tym, że pole powierzchni całkowitej naszej figury to będzie osiem pól wyliczonych przed chwilą, czyli osiem razy trzynaście i pół. osiem razy trzynaście i pół, tak? osiem razy trzynaście i pół. No to liczymy, moi drodzy, osiem razy dziesięć to jest osiemdziesiąt, trzy razy osiem dwadzieścia cztery, razem mamy sto cztery, sto cztery, ale jeszcze mamy osiem połówek, osiem połówek to jest cztery, czyli sto cztery i cztery to jest razem sto osiem jednostek kwadratowych. Tak więc, moi drodzy, to jest pole powierzchni całkowitej naszej figury, która składa się właśnie z dwóch takich ostrosłupów, które są ze sobą sklejone. osiem ścian, cztery u góry, cztery te nienarysowane na dole. Dobrze, myślę, że przypomnieliście sobie tutaj, jak żeśmy robili właśnie tego typu, tego typu zadania. I w takim razie na dzisiaj to koniec. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych dyromatach. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia jutro. Hej, cześć! A, przepraszam, jeszcze raz składam Wam serdeczne życzenia z okazji Dnia Dziecka. Dużo szczęścia, dużo sympatii, dużo radości, dużo miłości, no i oczywiście powodzenia na egzaminach, żeby nie było. Hej, cześć!